Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na tej katechezie wprowadzającej nas w ósmą niedzielę zwykłą. I dzisiaj tak naprawdę mamy wiele tematów, natomiast w aklamacji wyśpiewamy, że jawimy się jako źródło światła w świecie. Światło nie może świecić samo z siebie. Światło zawsze musi mieć nasze źródło, więc my dzisiaj, moi drodzy, zastanówmy się, skąd bierzemy nasze źródło oraz w jaki sposób w ogóle świecimy i co może być takim naszym świeceniem w świecie. Serdecznie Was zapraszam.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Oto słowo Pańskie.
Chciałbym na ten spacer po tym Słowie Bożym dzisiejszym wziąć kilka takich fragmentów z pierwszego czytania i z Ewangelii. W pierwszym czytaniu przeczytaliśmy, słyszeliśmy to, że wypowiedź jest zawsze próbą. To, co mówimy, jest niejako próbą tego, co jest w nas. Z kolei w Ewangelii Jezus nawiązywał do tej relacji mistrza oraz ucznia, że uczeń nie może przewyższyć swojego mistrza, może być taki jak on, oraz to, że dobry człowiek z dobrego skarbca swojego serca bierze rzeczy dobre, a zły ze złego skarbca swego serca bierze rzeczy złe. Więc teraz zapraszam, abyśmy sobie to w jakiś sposób, moi drodzy, uporządkowali, po to, aby te trzy myśli były takimi trzema stopniami, po których wejdziemy delikatnie w górę, po to, aby oczywiście być bliżej Boga. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy od początku. Pewnie pamiętamy różnych nauczycieli ze swojego życia, czy to ze szkoły podstawowej, czy z gimnazjum, ze średniej, ze studiów. Jednych wspominamy pewnie milej, drugich wspomnienie jest może dla nas trochę trudniejsze. Natomiast myślę, że czymś takim powszechnym jest, może nie zawsze, ale bardzo często to się zdarza, że ci nauczyciele, którzy byli trudni, którzy bardzo wymagali, którzy stawiali bardzo wysokie poprzeczki, których nie rozumieliśmy, a może nawet nie lubiliśmy w szkole, to teraz po czasie, po 5, 10, 15, może 30 latach widzimy, że jednak oni mieli rację. Że mieli rację, że od nas wymagali, że dużo chcieli, dużo żądali, że trochę wzbudzali respekt, może nawet delikatny strach, ale że to wszystko opłaciło się, ponieważ podejrzewam, że te rzeczy, których nie zdaliśmy kiedyś na klasówce, to do dzisiaj jednak dobrze pamiętamy odpowiedzi. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że przez ostatnie dwie niedziele mieliśmy bardzo trudne Ewangelie, bardzo trudna była treść tej liturgii. Zobaczmy, że przecież w szóstą wezwanie do całkowitej ufności Bogu. 8 błogosławieństw. Błogosławieni, którzy płaczą, którzy są głodni, którzy są znienawidzeni. W tydzień temu, w siódmą niedzielę, słyszeliśmy o miłości naszych nieprzyjaciół. Jedno z najtrudniejszych wezwań, które daje Jezus chrześcijanom. I dzisiaj właśnie, w tą ósmą niedzielę w Ewangelii słyszymy o tej relacji nauczyciela i ucznia, że uczeń ma podążać za nauczycielem, a przez to napełniać skarbiec swojego serca, a przez to napełniać się, aby móc być kiedyś źródłem światła w świecie. Przecież każdy z nas jest w innej przestrzeni, każdy z nas spotyka się z innymi ludźmi, ma inne obowiązki, a jednak wierność Prawu Bożemu w tych codziennych obowiązkach, do których jesteśmy powołani i którymi się zajmujemy, to jest nasze świadectwo. To jest nasze bycie światłem w świecie. Nagromadzenie tego wszystkiego, co nam daje Jezus, usytuowanie tego głęboko w sercu, a potem wydobywanie. I w ten sposób właśnie, moi drodzy, przechodzimy do drugiego stopnia, do drugiego poziomu tej dzisiejszej liturgii, gdzie Jezus bardzo wskazuje, daje nam do zrozumienia, że są dwa skarbce. Dobrzy wyciągają z dobrego skarbca dobre rzeczy, źli ze złego skarbca swego serca złe rzeczy. Nie oszukujmy się. Każdy z nas ma również swoje słabości, swoje wątpliwości, swoje niedomagania. Idąc przez życie, bierzemy to, co dobre, inspiracje, Ewangelię, wskazania, zasady, hierarchię wartości, ale przecież też zło nie jest poza nami. Z tym złem się stykamy cały czas i niekiedy ono trochę do nas przylgnie, zapełniając ten zły skarbiec naszego serca. Dlatego ten drugi stopień wymaga od nas tego, abyśmy byli czujni. Wymaga od nas czujności, z czego ja czerpię. Czy przypadkiem czasem nie jest tak, że biorę z tego skarbca, który jest łatwiejszy w danej sytuacji, że rozwiązania czerpię z tej przestrzeni, które są dla mnie wygodniejsze, żyjąc zgodnie z przysłowiem, że Panu Bogu świeczkę, a diabłu ogarek. Dlatego potrzeba od nas niesamowitej czujności, niesamowitej czujności na to, abyśmy byli wierni Bogu, ufni Mu, bo wierność zawsze łączy się z jakąś ufnością, nawet wtedy, kiedy na pierwszy rzut oka jest to trudniejsze, niewygodne, czy wręcz może będę miał wymierne straty z tego powodu. Ale ta wiara i ufność wskazują nam, że On, Bóg, który jest miłosierny, ale i sprawiedliwy, nam kiedyś to oczywiście wynagrodzi. Więc pierwszy stopień to to czerpanie od tego nauczyciela naszego, Jezusa Chrystusa, który daje nam czasem trudne sytuacje, trudne wezwania, trudne wymagania, bardzo wysokie, ale mamy je czerpać i zachowywać w swoim sercu po to, aby potem, kiedy wchodzimy już na ten drugi stopień, o którym dzisiaj mówimy, w odpowiedniej sytuacji wybrać to, co jest właściwe, a niekoniecznie to, co jest łatwiejsze. I w ten sposób, moi drodzy, dochodzimy do trzeciego stopnia, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć, czyli tej intuicji pewnej z pierwszego czytania, a propos, że wypowiedź zawsze jest sprawdzianem. No trudno, żebyśmy tutaj na wypowiedź patrzyli tylko na to, co mówimy, prawda? Oczywiście, że taki jest podstawowy sens tego czytania. Natomiast przecież wypowiadamy się też, głosimy również wtedy, kiedy nic nie mówimy, tak? Znana jest nam ta historia świętego Franciszka, który swoim braciom mówił: idźcie i głoście Ewangelię, a jeżeli będzie potrzeba, to używajcie słów. Więc jak my się w ogóle wypowiadamy? Wypowiadamy się bardzo prosto. Poprzez znak krzyża przy kapliczce czy przy kościele, poprzez świadectwo wiary, poprzez uczestnictwo w Eucharystii, uczestnictwo w adoracji, uczestnictwo w Bożym Ciele, które jest taką naszą manifestacją naszej wiary. To są nasze wypowiedzi, ale również te wypowiedzi dzieją się wtedy, kiedy tak naprawdę nikt ich nie widzi. Kiedy jestem sam w swojej izdebce, w swoim pokoju, kiedy muszę sam podjąć decyzję, wiedząc, że o jej konsekwencjach tak czysto po ludzku nikt się nie dowie. Ale przecież każdy z nas buduje Kościół lub go rani. Każdy nasz grzech nie jest rzeczą sprawą, nie jest rzeczą indywidualną, ponieważ on ma nie tylko skutek we mnie, ale skutek też jego ponoszą inni, nawet jeżeli tego nie do końca są świadomi. Tak samo jest z dobrem, że moje dobro, o którym może nawet nikt nie będzie wiedział, które jest bardzo ukryte, o którym wiem tylko ja i Bóg, ono właśnie buduje Kościół. I dlatego ta wypowiedź jest sprawdzianem. Dlatego potrzeba do tych dwóch pierwszych stopni, abyśmy mogli wejść na ten trzeci. Potrzeba tego słuchania Chrystusa, bycia Jego uczniem, patrzenia w Jego plecy, nie wyprzedzania Go, nie chodzenia z boku, nie chodzenia przed Nim, ale chodzenia za Nim, patrzenia w Jego plecy, przyjmowania tych wskazówek, które są nawet trudne. Potrzeba takiej dużej ostrożności, z którego skarbca kiedy czerpię. Najlepiej to zamknąć ten zły skarbiec swojego serca, kluczyk wyrzucić, tak aby go nie można było znaleźć. I w końcu ten trzeci stopień, który jest niejako owocem tych pierwszych dwóch, a mianowicie, aby te nasze wypowiedzi, wypowiedź słowem, wypowiedź czynem, wypowiedź naszym codziennym życiem, zawsze wbudowała Kościół i Królestwo Boże tutaj na ziemi, czego i sobie, i wam, moi drodzy, życzę dobrej niedzieli. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.